How do you like it?
Podoba ci się?
How do you like it?
Jak ci się podoba?
What are you doing down here?
Co tu robisz?
I just wanted.
Chciałam z tobą porozmawiać.
Okay.
Dobrze.
Let's talk.
Porozmawiajmy.
What do you want to talk about?
O czym chciałaś porozmawiać?
I can't really remember.
Nie pamiętam.
You can't remember.
Nie pamiętasz?
No, I can't.
Nie.
Maybe it was
Może o Denim. Może o nim.
about what should be done.
Co z nim zrobić?
I don't know.
Nie wiem.
I don't think that's true.
Oj, chyba kłamiesz.
I think you have some very definite ideas about what should be done with Danny, and I'd like to know what they are.
Doskonale wiesz, co zrobić z Danem i też chciałbym to wiedzieć.
I think maybe he should be taken to
Może powinniśmy go zaprowadzić do lekarza?
You think maybe he should be taken to a doctor?
Może powinniśmy go zaprowadzić do lekarza? Tak. A kiedy może to powinniśmy zrobić?
When do you think maybe he should be taken to a doctor?
as soon as possible.
Jak najszybciej.
Jack!
Proszę cię.
You believe his health might be at stake.
Boisz się o jego zdrowie?
Yes.
Tak.
You are concerned about him.
I martwisz się o niego?
Yes.
Tak.
And are you concerned about me?
O mnie też?
Of course I am.
Oczywiście.
Of course you are.
Oczywiście.
Ever thought about my responsibility?
Myślałaś kiedyś o moich obowiązkach?
Jack, what are you talking about?
O czym ty mówisz?
Have you ever had a single moment thought about my responsibility?
Czy choć przez jedną chwilę pomyślałaś o moich obowiązkach?
Have you ever thought for a single solitary moment about my responsibilities to my employers?
O moich obowiązkach wobec pracodawców? Dotarło do ciebie, że muszę się opiekować tym hotelem do 1 maja?
Has it ever occurred to you that I agree to look after the Overlook Hotel until May the 1st? Does it matter to you at all?
Ma to dla ciebie jakieś znaczenie, że jego właściciele powierzyli mi go w zaufaniu i że podpisałem umowę, w której przyjąłem to zobowiązanie?
The owners have placed their complete confidence and trust in me, but I have signed a letter of agreement, a contract, in which I have accepted that responsibility.
Do you have the slightest
Masz pojęcie, czym są zasady moralne i etyka?
principle is, do you? Has it ever occurred?
Zastanawiałaś się, co będzie z moją przyszłością, jeśli zawiodę ich zaufanie?
Has it ever occurred to you?
No co?
Has it?
Nie zbliżaj się.
Why?
Dlaczego?
I just want to go back.
Chcę wracać do pokoju.
Why?
Po co?
Well, I'm very
Nic nie rozumiem.
I just...
Muszę wszystko przemyśleć.
It's over.
You've had your whole fucking life to think things over.
Miałaś całe pieprzone życie na przemyślenia.
What good's it do you if what good's it do you now?
Teraz już za późno. Nie zbliżaj się, proszę.
Don't hurt me.
Nie rób mi krzywdy.
It's gonna hurt you.
Nic ci nie zrobię. Odejdź.
Wendy, darling, light of my life.
Kochanie, światło mego życia.
It's gonna hurt you. You didn't let me finish my sentence.
Nie zrobię ci krzywdy.
I said, I'm not gonna hurt you.
Nie dajesz mi skończyć. Mówię, że nic ci nie zrobię.
I'm just gonna bash your face.
Rozwalę ci tylko łeb.
I'm gonna bash him right?
Rozwalę ci ten pieprzony łeb. Odejdź.
I'm not gonna hurt you.
Nic ci nie zrobię. Nie zbliżaj się, proszę.
Stop swinging the bat.
Przestań machać tym kijem. Odejdź.
Put the bat down, Wendy.
Odłóż go.
Wendy, give me the bat.
Oddaj ten kij.
Give me the bat.
Oddawaj.
Give me the bat.
Daj ten kij.
Stop swinging the bat.
Przestań nim wymachiwać.
Give me the bat.
No, dawaj.
Wendy.
Wendy, daj ten kij.
Give me the bat. Ah, God damn!
Niech cię szlag.
Little pigs, little pig, let me come in.
Małe świnki, wpuśćcie mnie. A jak nie, to będzie źle.
Not by the chinny chin chin. Then I'll huff, and I'll puff, and I'll blow your
Będę sapał, będę dmuchał. Dom wasz zmiecie zawierucha. Jack, proszę cię.
Here's Johnny.
Jest twój Johnny.
Crow!